Witam was w sezonie drugim i mam problem. Jakby to powiedzieć, nawet mega problem. Nie, aż taki problem nie jest. Mam nowe mikro. Ta. I właśnie nie powinniście słyszeć tych szumów, jak na przykład, nie wiem co robię. Oddycham i takie te, nie? Bo mam już nowe mikro, które stoi na biurku. Tylko że nie wiem czemu na Skype'ie jak gadam, to mi wszystko fajnie, ładnie działa. I nic nie mam. A jak kurde chcę nagrywać, a jak nagrywam kurde, to zawsze mnie słyszą na Skype'ie, nawet tak czy siak. Tylko że kurde, właśnie chodzi o to, że jak ja nagrywam, to nie wiem czemu, ale tylko dźwięki z komputera słychać, a mnie nie słychać, dlatego mam wyłączone dźwięki i nic, no, słychać mnie, tylko potem dźwięki są strasznie głośne i mnie zagłuszają. Właśnie mam z tym problem. Jak dałem na jedynkę, to było też głośno. Ale co tam? Gdzieś. Będę miał nowego Windowsa, to dopiero. I tak, grałem już tu, nagrywałem już to i właśnie miałem problem, bo dźwięki były tak głośno, nie wiedziałem, bo myślałem, że już to naprawiłem. I myślałem, ale okazało się, że tego nie naprawiłem i zaraz nie, były praktycznie same dźwięki z gry. I problem był. To pozbierałem już trochę tu rzeczy. Gin. Mendowsa. Dobra. Nazbierałem trochę mięsa. 8 tego. 2 tego. 6 dni znalazłem. Okej. Teraz znajdę jakąś miejscówę. Kurde, szybko. O! Jak coś pozwólcie, że mam często peacefula, bo już jest noc, a nie mam nawet uzbrojenia żadnego. A no wiecie, trzeba znaleźć jakieś miejsce na hodowlę. A tu same kurde bagno. A na bagnie chyba nie będziemy mieszkać. Jakaś górka. No to jakiś piach. No. Trochę mi nawet klatkuje, jeżeli to pewnie to widzicie. Czasem są takie niezłe klatki. Ale to tylko czasami jak mi się mapa renderuje. O, no i o to chodziło.
No tam coś widzę. No idziemy tam. Jakaś jaskinka. Może gdzieś tu nawet w pobliżu będzie kanion jakiś. Dobra. To coś jeszcze miałem powiedzieć, bo właśnie zapomniałem już. Widzę, nie no, pozdrawiam. Z jaskiń wyskakują kurczaki. To jest tylko taka dziura, czy co? Czy... No nie, tylko taka dziura. Błąd z tym cieniem jest. Widzę, jaka to było czarne. Szkoda. No co tu gdzieś chyba zamieszkamy w tej górce. No zobaczymy, co jest z drugiej strony. To w dzisiejszym odcinku znaleźliśmy tylko miejsce, znajdziemy. A w kolejnym to możemy kopać, robić ten domek taki tam. No. I ja mam taką prośbę. Jeżeli ktoś się zna na tym, czemu mi tak na tych dźwiękach, i ja mam oczywiście Windows XP. No. Jeżeli ktoś się zna na tym w XP-ku, to bardzo was proszę, żebyście mi napisali, albo jak znacie jakiś filmik na YouTube, to wysłali linka, gdzie jest, żeby to ustawić, żeby nie było aż tak słychać dźwięków z gry, ale za to było tylko słychać mikrofon i Skype'a, jeżeli byście umieli. A jeżeli nie, tylko żeby dało się ściszyć dźwięki gry i Skype'a, to przynajmniej to byście mi wysłali, to bym dźwięki z gry wyłączył najwyżej. Tak jak teraz mam wyłączone i nic ja nie słyszę, ani wy. No. Słyszycie tylko mnie. I właśnie problem w tym, że tu mamy pustynię. <laughs> Nie no, dobra. Dziwne. O, wąbór jeszcze. Dobra. To ja tu trochę ogarnę jakieś wejście. W tej górze chyba zamieszkamy. Sprawdzę wokół tego. No. No właśnie. W tym odcinku praktycznie cały czas gderam, co było, co się dzieje i jakieś tam gówno jakieś. Dobra, to są gówno, to są informacje. Bo chciałem zrobić informację, ale pomyślałem, że będę gadał w tym odcinku o tym. Bo co mam robić, tylko o, to jest epickie miejsce, mówić, o, tam to też jest epickie. Ogółem to chciałbym w jakiejś górze, bo jak oglądaliście tamto, to no na trochę takie budowanie domku jest na tym. Nawet ciężko, trzeba zasobów pełno szukać, biegać, wszystko robić. Ty, ale fajna góra. Z boku to fajnie wygląda. Przypomina mi coś. Pyszczek psa. W tej chwili to był pyszczek psa. Ty, ej, to jest podobne do psa, który sobie leży. Patrzcie. Główka, brzuszek i tam tył. Tylko ogonek by dorobić.
Niezłe. Fajne, bardzo. Imponujące. No naprawdę. Gdzie tu chcę mieszkać? Po prostu nie chcę. To ja coś tu wykombinuję. No to nie wiem. No, piszcie sugestie, jak wiecie, co zrobić, żeby nie było słychać tych dźwięków z grą, bo już problemu, nie mam już do tego siły. I no właśnie. A, jak coś, to zrobiłem własny layout, tylko że mam problem. Jeżeli wiecie może, jak zrobić, żeby mniej ważyła, była taka sama grafa, bo waży mój 2 mega, a zmniejszyłem tylko podświetlenie, no i właśnie, kurde, grafa jest zryta. Normalnie. Zryta na maks. Jest praktycznie mnie nie widać. Nie, no dobra, zamieszkam w tej górze. Trochę ją wykopię, tu mamy glinę. Tu mamy kurę, tu mamy dziwną, tu mamy noc, księżyc. O, już noc zachodzi. Już księżyc zachodzi, ekstra. No, to my już będziemy kończyć. Dobra. No to żółty magiczny guziczek. Komentujcie, subskrybujcie. Nie żałujcie. I piszcie te sugestie. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód z Minecraft sezonu drugiego. Narka!